Ktoś musi zlecić nakaz wykonywania przeszukania. Okej. Podejrzewam, że musi się toczyć jakaś ciężka sprawa. W tym przypadku została przeszukana lodówka, czy jest wystarczająco pełna. To jest kurwa jakaś abstrakcja. Zerknij na swą lodówkę, czy akurat jesteś po zakupach. Albo czy nie jesz w fast foodach. Albo czy masz frytki, po których gnijesz. Teraz, skoro doszliśmy do wniosku, że dziecko w dalszym ciągu nie je, więc prokuratura niech wystawi nakaz przeszukania szpitala i szpitalnych lodówek. Co tam jest? Czy karmi wystarczająco dobrze pacjenta? Czy to są tam wszystkie potrzebne składniki mineralne dla pacjenta? I czy je im podaje, czy ich nie oszukuje? I nie podaje za małych racji.